Pod względem wypadków i katastrof z udziałem floty polskich linii lotniczych LOT, listopad zdaje się być jednym z najmniej łaskawych miesięcy. Najpierw 11 listopada 1937 roku w pobliżu Warszawy rozbił się niewielki samolot pasażerski Lockheed Electra, w wyniku czego śmierć poniosły 4 z 12 osób obecnych wówczas na pokładzie. Podchodząc do lądowania przy bardzo ograniczonej widoczności, kapitan zawadził maszyną o słup z przewodami wysokiego napięcia. Następnie 15 listopada 1951 roku, tuż po starcie z łódzkiego lotniska, na ziemię runął Lisunow Li-2. Według oficjalnej wersji przyczyn katastrofy należy upatrywać w złej pogodzie i błędzie pilota, choć znana jest również relacja stanowiąca o tym, że kapitan Marian Buczkowski, notabene ojciec aktora Zbigniewa Buczkowskiego, został zmuszony do lotu przez funkcjonariusza Urzędu Bezpieczeństwa, pomimo sygnalizowania problemów z silnikiem. Zgodnie z treścią tablicy pamiątkowej znajdującej się w Tuszynie, niedaleko miejsca katastrofy, tamtego dnia życie straciło 17 osób. O wiele szczęśliwiej zakończyła się natomiast wspomniana przeze mnie w poprzednim materiale historia Boeinga 767, który 1 listopada 2011 roku lądował bez podwozia na warszawskim Okęciu. Pomimo dramatycznego przebiegu tego zdarzenia, nikt z 231 osób znajdujących się wówczas w samolocie nie odniósł obrażeń. Nie wszyscy zdają sobie jednak sprawę z tego, że nie było to pierwsze listopadowe lądowanie awaryjne w historii polskiego przewoźnika. Mowa bowiem o roku 1988. To właśnie wtedy, 2 listopada, rejs z Warszawy do Rzeszowa odbywał samolot pasażerski Antonow AN-24. Problemy z jego funkcjonowaniem pojawiły się pod koniec lotu, kiedy to awarii uległy oba silniki maszyny. Bezowocne próby ich uruchomienia zmusiły pilotów do lądowania na polu we wsi Białobrzegi, niedaleko Łańcuta. Co więcej, w związku z awarią część instalacji elektrycznej przestała działać. Załoga utraciła łączność z ziemią, a wypuszczenie podwozia okazało się niemożliwe.
Pierwsze to było uruchomić silniki, jeśli nie pracowały. To jest mała wysokość i zdaję sobie sprawę, że mam ludzi na pokładzie. Może chociaż jednym silnikiem dociągnę do lotniska. I to się nie udało i całe moje działanie było jednoczesne na uruchamianie silników, ale jednocześnie na wybranie pola, na które będę lądował.
Samolot przyziemił około godziny 10:30 i choć z relacji pasażerów wynika, że związany z tym wstrząs był bardzo silny, maszyna przetrwała uderzenie w jednym kawałku. Sunąc po zmarzniętej ziemi, Antonow stopniowo wytracał prędkość, ale szczęśliwe zakończenie przekreślił moment, w którym samolot zawadził o rów melioracyjny, tracąc przy tym silnik i fragment kadłuba. Dopiero po tym rozerwana maszyna zatrzymała się w miejscu.
Pomimo dużych zniszczeń, prawie wszystkie z 29 osób obecnych wówczas na pokładzie wydostały się na zewnątrz. Jedyną ofiarą katastrofy była blisko 70-letnia Weronika Szwed. Po uderzeniu o ziemię kobieta została przygnieciona przez powyrywane fotele, spod których przypięta pasem nie mogła się wydostać. Wśród pasażerów, którzy uwięzionej seniorce próbowali pomóc, był dziennikarz Tomasz Beksiński, ale rozprzestrzeniający się pożar przekreślił szansę na uratowanie kobiety.
Będąc tam w tym samolocie, nie myślałem o tym, że samolot się pali, proszę ciebie, dookoła i to, i że ja też mogę zginąć, tylko chciałem tę kobietę wyciągnąć, tylko nie dałem rady fizycznie po prostu, no nie mogłem jej poruszyć.
A jak ona była? Ty nie widział, bo był.
Nie widziałem, widziałem.
Nie widziałeś. Czy ona na podłodze aż się znalazła?
Tak.
Aha.
Ja słyszałem z relacji innych świadków, że ona siedziała po prawej stronie, trochę bardziej z tyłu i ją wyrwało razem z fotelem i ona tym fotelem poleciała do przodu i leżała na ziemi, na pewno na niej fotel, ona była przypięta pasem.
Pod oknem.
Była to kobieta starsza, podobno z laską, niepełnosprawna, która się nie bardzo potrafiła ruszać, więc nie mogła sobie dawać sama rady, a na nią poleciały jeszcze inne fotele.
A.
Ja sądzę, że i tak bym jej nie wyciągnął, nawet gdybym nie wiadomo jak chciał, nie zdążyłbym być może.
Nie wyciągnął. Nie dałbyś rady.
No ale no to kto będzie wracał do samolotu w momencie, jak ona ta sekunda wybuchnie, wszyscy się uratowali, uciekli na zewnątrz, ja bym nawet nie wrócił.
Komisja powołana do wyjaśnienia przyczyn katastrofy wskazała, że winę za zdarzenie ponoszą piloci, którzy lecąc w zimowych warunkach nie włączyli instalacji przeciwoblodzeniowej. Silniki wystawione na mroźne warunki atmosferyczne przestały pracować, a ich ponowne uruchomienie nie było możliwe. Tragedia w pobliżu Łańcuta przyczyniła się do wycofania AN-24 z floty polskiego przewoźnika. Co więcej, jest to ostatnie śmiertelne zdarzenie w historii rejsów linii lotniczych LOT i oby tak zostało.
Godzina rano, 8:30, przyjechała do mnie pielęgniarka, po prostu z bardzo przykrą wiadomością. Wiedziała o tym, że chodzę w ciąży. Nie miałam jakoś po prostu odwagi powiedzieć i przyszła z mamą. Mówi mi tak, słuchaj, stała się wielka katastrofa, mówi, ale na razie jest wszystko w porządku. Ja się pytam, co się stało? A ona mi mówi w ten sposób. Nie wiemy jeszcze, ile ludzi. Mówi, zginęło, wpadło, mówi, gdzieś do jeziora.
Katastrofa lotnicza w pobliżu Łańcuta to jedno z wielu zdarzeń, o których władza Rzeczpospolitej Ludowej nie mówiła zbyt wiele. Tak było również w 1978 roku, kiedy to na terenie położonego na Śląsku Oczkowa, stanowiącego obecnie dzielnicę Żywca, doszło do największej wówczas katastrofy drogowej w dziejach powojennej Polski.
Cała historia wydarzyła się 15 listopada, około godziny 5 nad ranem. To właśnie wtedy trasą położoną w sąsiedztwie Jeziora Żywieckiego przejeżdżał autobus Autosan H903, dowożący górników do oddalonych o kilkadziesiąt kilometrów od Żywca kopalni Brzeszcze, Piast i Ziemowit. Jednym z punktów, które w drodze do celu należało pokonać, był most przebiegający nad tak zwanym Wilczym Jarem. Odległość od jezdni do lustra wody wynosi w tym miejscu 18 metrów. Autobusem PKS kierował 35-letni Józef Adamek, ojciec utytułowanego polskiego pięściarza Tomasza Adamka. Warunki drogowe, w których 15 listopada przyszło mu prowadzić pojazd, nie były najlepsze. Kilkustopniowy mróz, śliska nawierzchnia oraz związana z bardzo wczesną porą ograniczona widoczność. Niemniej dla lokalnych kierowców takie warunki nie były niczym nowym. Wydawało się więc, że będzie to kolejny rutynowy przejazd, ale wszystko zmieniło się około godziny 4:50. To właśnie wtedy, podczas wjazdu na most w Wilczym Jarze, Józef Adamek stracił kontrolę nad pojazdem.
Jak żeśmy już weszli w zakręt, już czuć było, że próbuje hamować, nie bez efektu. No i tyle, że zawołał kierowca, ludzie, ratujcie się. I zdążyłem się chwycić przed sobą rurki, siedzenia. No i to było wszystko, co żem się zdążył chwycić i cały autobus runął.
Po wpadnięciu w poślizg i przebiciu się przez barierki ochronne, wypełniony ludźmi ośmiotonowy autosan spadł z wysokości 18 metrów, lądując częściowo w zimnych wodach Jeziora Żywieckiego. Kilka minut później tą samą drogą przejeżdżał kolejny transport z górnikami, którzy widząc wyłamane barierki, postanowili się zatrzymać.
Kierowca nasz poczuł ślizg taki, że po prostu wodzi nim, ale wyprowadził ten autobus i zatrzymaliśmy się za mostem, bo została wyrwa i tam po prostu był jęk, nie?
Cały przód autobusu był utopiony, tylko te tylne siedzenia, no gdzie tam chłopaki siedziały, w karty grali czy co tam. No to ci się tylko uratowali, bo reszta to nie było szans.
Było ciemno, druga strona medalu, bo 15 listopada też jest ćma, nie? Mało co też było widać.
No i przerzuciliśmy kładkę przez okno, szyby oczywiście były powybijane. Autobus tak w 3/4 był utopiony. No i ci ludzie, no to powyrzucało przez okna, no to zwłoki pływały po całej wodzie.
Podczas gdy jedni górnicy prowadzili akcję ratunkową u podnóży mostu, drudzy zostali na górze, aby zatrzymywać inne nadjeżdżające pojazdy. Była godzina 5:15, niecałe 30 minut po pierwszej katastrofie, gdy do Wilczego Jaru zbliżał się autosan kierowany przez 48-letniego Bolesława Zonia. Niestety, pomimo próby ostrzeżenia go przed niebezpieczeństwem, Zoń nie zatrzymał się przed mostem. Chwilę później prowadzony przez niego H9 wpadł w poślizg, kierując się w stronę wyrwy po pierwszym autobusie.
Myśmy zrobili obstawę na tej górce w bezpiecznym miejscu, że jak pojedzie jakiś samochód, Żeby go zatrzymać. Po prostu, żeby go zatrzymać, żeby nie wpadł na nos, jak my tam mieli wchodzić. To my pomyśleli o tym.
Na tym moście było słychać jęki, tam ludzie jacyś gonili tego, żeby ratować, zatrzymywać, bo drugi autobus jedzie, poleci znów z górnikami, nie? No ale widocznie no, kierowca się chyba nie chciał im zatrzymać, czy coś takiego.
Naraz kolega zawołał, uwaga, bo drugi leci.
Naraz uwidziałem kupa ognia uderzone z przodu z autobusu i pierwsze tył postawiło i poszedł.
Po spadnięciu z mostu autobus kierowany przez Bolesława Zonia zatonął na głębokości około 5 metrów. Siła uderzenia po upadku z dużej wysokości wyrywała fotele z podłogi. Osoby obecne na miejscu zdarzenia ruszyły z pomocą, ale nieprzytomni pasażerowie potopili się, zanim ktokolwiek zdążył wyciągnąć ich na brzeg. Wszystko działo się tak szybko, że służby ratunkowe dysponujące chociażby piłą do rozcinania metalu zjawiły się w Wilczym Jarze dopiero po drugiej katastrofie.
Tam w środku to się wszystko ruszało. Widać były głowy od tyłu, widać było kawałek ręki, ubrania. To wszystko było w ruchu, bo woda powodowała ten ruch.
Myśmy 18 wyciągli tych. Ale doktor przyjechał, patrzył tylko na źrenicę i mówił, chłopcy, dejcie zapalić, bo żaden nie żył z tych 18.
15 listopada 1978 roku śmierć w Wilczym Jarze poniosło 30 osób, w tym 18 poniżej 30 roku życia. Jedyną kobietą wśród ofiar była 23-letnia Natalia Walaszek. Do kopalni jechała po ostatnią wypłatę męża, który kilkanaście dni wcześniej zginął w wyniku nieszczęśliwego wypadku. Ze względu na rozmiar tragedii prosektorium w Żywcu nie było w stanie pomieścić wszystkich ciał, dlatego identyfikację ofiar prowadzono w świetlicy miejscowego tartaku.
Pamiętam, że to była tragedia, bo zwracam uwagę milicjantom, którzy pilnowali furtki, gdzie się wpuszczało po dwie, cztery osoby krewnych, znajomych, żeby nie wpuszczać dzieci. No, dzieci weszły. Jak te dzieci zaczęły płakać, no to my także prawie równo z nimi, bardziej jawnie czy mniej jawnie, ale to już było psychicznie no nie do wytrzymania.
Śledztwo w sprawie tragedii w Wilczym Jarze prowadzono w prokuraturze wojewódzkiej w Bielsku-Białej. Postępowanie umorzono po 3 miesiącach od katastrof, uznając za ich przyczynę niezachowanie przez kierowców odpowiedniej prędkości oraz techniki jazdy podczas wjazdu na most przy szczególnie niekorzystnych warunkach atmosferycznych.
Oficjalne ustalenia wzbudziły kontrowersje nie tylko wśród rodzin kierowców. Pojawiły się głosy sugerujące, że zrzucenie winy na Józefa Adamka i Bolesława Zonia, którzy nie mogli się już bronić, było po prostu wygodne z punktu widzenia ówczesnej władzy. W końcu mowa o czasach, w których tuszowanie zdarzeń obnażających słabości Rzeczpospolitej Ludowej było na porządku dziennym. W takich sytuacjach oficjalny przebieg wydarzeń ustalała specjalnie powołana komisja rządowa, przepływ informacji i czynności wykonywane na miejscu zdarzenia nadzorowała Służba Bezpieczeństwa, a komunikaty prasowe, jeśli w ogóle były, ograniczano do kilku zdań bez wchodzenia w szczegóły. Co więcej, trzeba pamiętać, że lata 70. upłynęły nad Wisłą pod znakiem kiepskiej sytuacji gospodarczej i idącego za tym społecznego niezadowolenia. Jakiekolwiek podejrzenia i dowody na to, że do największej jak na tamte czasy katastrofy drogowej doszło na skutek zaniedbań ze strony władzy, mogły to niezadowolenie spotęgować. Przykładem takich zaniedbań był chociażby stan techniczny państwowych autobusów. Według jednego z górników Józef Adamek jechał szybko, ponieważ próbował nadrobić duże opóźnienie wynikłe z konieczności przeprowadzenia prac serwisowych przed wypuszczeniem autosanów na trasę. Co ciekawe, produkcja modelu H903 ruszyła w pierwszej połowie lat 70., a to oznacza, że autobusy Adamka i Zonia miały zaledwie kilka lat. Były więc stosunkowo nowe, a jednak biegli powołani do sprawy stwierdzili w obu pojazdach niesprawne układy hamulcowe i kierownicze oraz wady ogumienia. I choć wskazano też, że taki stan mógł, choć nie musiał przyczynić się do katastrof, tak zdjęcia przedstawiające wyraźnie starty bieżnik, bez którego trudno było o dobrą przyczepność na śliskiej drodze, zdają się mówić same za siebie. Nie bez znaczenia pozostaje również fakt, że most w Wilczym Jarze nie posiadał wówczas asfaltowej nawierzchni. Był wybrukowany, a to, mając na uwadze zimowe warunki, zwiększało ryzyko wpadnięcia w poślizg. Pomimo świadomości, że trasą nad Jeziorem Żywieckim przejeżdżało dziennie wiele autobusów, lokalne władze nie zrobiły nic, żeby drogę w tamtym miejscu uczynić bezpieczniejszą. No i na koniec nieszczęsne, marnej jakości barierki, które ostatecznie nie zdały się na wiele.
Autobusy były po kontrolach technicznych. Trzeźwość kierowców była sprawdzana na bazie, odnotowana. Opony były takie, jak wtedy były. Były może za dobre na lato, na ostrą zimę mało bezpieczne.
Samo to, jak próbował hamować tam już na Wilczym Jarze, no to autobus szedł jak na saniach, a przynajmniej by musiało, moim zdaniem, na mój rozum, chociaż szkubnąć wozem, żeby A działały przynajmniej te hamulce, nie?
O tym, że decyzja o obarczeniu kierowców winą za katastrofę zapadła na szczeblu rządowym, a ich śmierć była PRL-owskiej władzy na rękę, pisał historyk Paweł Zyzak, autor książki Tajemnica Wilczego Jaru. Co więcej, jego zdaniem do katastrofy z udziałem pierwszego autobusu mógł przyczynić się inny pojazd, o którym Zyzak dowiedział się, zbierając informacje do książki. Mowa o milicyjnym radiowozie marki Nysa, który według tej wersji, znajdując się na moście, przyczynił się do katastrofy z udziałem autobusu Józefa Adamka. Pod uwagę bierze się chociażby zderzenie czy wymuszenie gwałtownego hamowania, ale bez względu na przypuszczenia, żadna prawda o udziale MO w katastrofie nie byłaby korzystna dla władzy, a to mogło stanowić kolejny argument za znalezieniem kozłów ofiarnych i szybkim zamieceniem sprawy pod dywan. Sęk w tym, że źródłem informacji o trzecim pojeździe są jedynie relacje ustne. Pomimo przeanalizowania akt sprawy, Paweł Zyzak nie natrafił w nich na dokumenty potwierdzające tę wersję. Oczywiście fakt ten można traktować dwojako. Zwolennicy teorii o tajemniczej Nysie będą się skłaniać ku opinii, że brak informacji w aktach wynika z ich zatajenia. Z kolei przeciwnicy tego założenia mogą kontrować, że takich informacji nie ma, ponieważ wersja o milicyjnym radiowozie to tylko regionalna plotka powtarzana z ust do ust. No właśnie, według ustaleń Pawła Zyzaka opowieść o niebieskiej Nysie powstała tuż po wypadku, za sprawą niektórych górników obecnych wówczas na miejscu zdarzenia. Potwierdził to m.in. podpułkownik Czesław Pruski, który dowodził akcją ratowniczą w Wilczym Jarze. To właśnie on w odpowiedzi na słowa górników zarządził przeszukanie zatoki celem zlokalizowania milicyjnego radiowozu. Jednak żadnego samochodu nie znaleziono. Pytanie więc, ile w tej opowieści jest prawdy, a ile sensacyjnej legendy. No i nie można zapomnieć, że 15 listopada z mostu spadł nie jeden, a dwa autobusy. I nawet jeśli założyć, że do pierwszej katastrofy przyczyniła się milicja, tak w przypadku drugiej trudno mówić o podobnym scenariuszu. Z relacji świadków wynika wprost, że autosan Bolesława Zonia wpadł w poślizg, ponieważ kierowca zignorował lub nie zauważył osób sygnalizujących konieczność zatrzymania pojazdu.
Jeżeli by może wyszła większa grupa ludzi do zatrzymania tego autobusu, może kierowca by zareagował inaczej na to. A on już jechał spóźniony, no i mógł po prostu myśleć, że to są jakieś autostopowicze i po prostu nie zatrzymał się zaraz na czas i z większą szybkością wszedł na ten łuk i dlatego może on tam po prostu wpadł.
Tragedię w Wilczym Jarze upamiętnia postawiona obok mostu tablica ze znajdującą się na niej listą ofiar, które 15 listopada 1978 roku straciły życie. Spis otwierają i zamykają dwaj kierowcy, Józef Adamek i Bolesław Zoń. Ich śmierć sprawiła, że pełny przebieg wydarzeń na feralnym moście już raczej nigdy nie ujrzy światła dziennego. Ale biorąc pod uwagę trudne warunki atmosferyczne, zły stan techniczny pojazdów, nieprawidłowy nadzór nad wątpliwej jakości infrastrukturą drogową, czy nawet możliwy udział milicji w zdarzeniu, trudno jest o jednoznaczną pewność co do winy kierowców. A jednak pomimo tego władza obarczyła obu odpowiedzialnością, odbierając ich bliskim szansę na uzyskanie odszkodowania. Katastrofa w Wilczym Jarze to jedna z wielu PRL-owskich katastrof, których przebieg najprawdopodobniej na zawsze pozostanie przedmiotem dyskusji.